Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dark Souls. Będzie to odcinek drugi, skończyliśmy dokładnie w tym miejscu. <clears throat> Pamiętam, że skończyłem na, w momencie, w którym odpaliłem to ognisko, tak więc idziemy sobie teraz bez względnego przedłużania do tej tutaj oto pani, żeby sobie z nią porozmawiać.
Are you the next monarch? Or merely a pawn of fate? Bearer of the curse, I will remain by your side till this frail hope shatters. Take this with you. May it ease your journey.
Dostaliśmy butelkę Estusa.
Go on and see the king. He who made Drangleic what it once was. He who peered at the essence of the soul. King Vendrick.
Tak, i u niej będziemy sobie mogli właśnie podnosić levele. I to jest kolejna różnica, tak jak w jedynce, ponieważ w jedynce mogliśmy sobie podnosić poziom umiejętności, czyli inaczej level przy każdym napotkanym ognisku. Natomiast w dwójce będziemy mogli podnosić poziom umiejętności właśnie u niej. I ona nam dała butelkę Estusa. Zaraz sobie ją napełnimy przy ognisku, tylko zanim to zrobimy, pójdziemy sobie porozmawiać jeszcze z tym oto panem, który sobie tutaj siedzi. Ciekawe, czy on nam coś powie.
You're undead, aren't you? You have that distinct scent, the smell of irreversible fate. This is Majula. It is a kind of settlement, a place where life is almost normal. And in Drangleic these days, there are very few places like that.
Hmm, może coś jeszcze nam powiesz?
I am Saulden, and like you, I lost everything, and now I'm here. You probably heard that it was possible to break the curse here. Well, that's not true at all. There's nothing here for you, me, or anybody. Do you know much about souls? Even I'm not certain, but I'm told that the soul is the essence of life itself. Anything living, sentient or no, supposedly has one. What we call the curse is traceable to the soul. Do you see what that means? To be alive, to walk this earth. That's the real curse, right there. We undead will never die.
And that's quite a predicament, really. There are four beings in this land with giant souls. And wherever you go from here, you'll sooner or later come up against them. Each has a powerful soul and a terrible curse. If that frightens you, then you ought to just give up right now. Like I have. <laughs> Do you ever cry out for help? The journey of an un... You'll face invaders from other worlds at every turn. If you need help, why not proclaim faith in the Blue Sentinels? When you face danger, the blue protection is yours, if you wish. I see.
Hmm, na razie damy nie.
Then you'll have to brave this. If you ever require help, I will stay here and pray for your safety.
Nie wiem dokładnie, o co z tym chodziło, muszę sobie sprawdzić na internecie. Jeżeli było to coś opłacalnego, to po prostu się w wolnym czasie do niego wrócę i to zrobię. Ale na razie nie będę yy, zaznaczał sobie tego, no bo po co? Nie wiem nawet, co by to robiło, więc o, proszę, tutaj coś mamy. Zobaczmy, co to. Dusza nieznanego żołnierza, klejnot życia razy trzy. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy kowala. Kowal siedzi sobie przed swoim warsztatem.
Who are you? Oh, it doesn't matter. Just help me open this door. I packed my tools in here, seeing it was vacant. And now somebody's gone and locked the door.
Tak, i żeby odblokować sobie możliwość kowala, musimy znaleźć klucz i otworzyć mu z powrotem ten warsztat. To chyba... Hmm, w sumie to pójdziemy sobie jeszcze tutaj, bo widzę, że coś tutaj jest. Może coś ciekawego. Klejnot życia, dobrze, przyda się. Hmm, tutaj, może tutaj coś jest. Jeżeli to będzie wyjście z lokacji, to po prostu wrócę się z powrotem do ogniska. Nie, to jest jeszcze coś innego. Co to jest? Przystąp do przymierza. Wielka czci. Nie, tego na razie nie wiem też, co to robi. Muszę sobie sprawdzić na internecie. Eee, najwyżej zobaczę sobie na internecie i nie wiem, jak będę nagrywał. Możliwe, że nagram jeszcze jeden odcinek od razu po tym, więc nie będę tego sprawdzał od razu, ale myślę, że przed kolejnym nagrywaniem to, znaczy kolejnym, przed e, kolejnym, kolejnym, można tak powiedzieć, nagrywaniem, na pewno sobie to sprawdzę na internecie, dowiem się, o co w tym chodzi, ale teraz nie mam nawet co sprawdzać. Hmm.
No biegnij, biegnij, biegnij. Tutaj mamy skrzynkę. Eee, nie jest to mimik. Trzeba czasami też sprawdzać skrzynki, ponieważ niektóre skrzynki mogą być e, tak zwanymi mimikami. Mimik to jest taki potwór, który właśnie... Szkarłatna parma. Mimik to jest taka, taki potwór, który właśnie naśladuje taką skrzynkę i gdy ją otworzymy, e, to on nas po prostu zje i umieramy na hita praktycznie. Dlatego warto czasami sprawdzać takie skrzynki. To najczęściej te mimiki występują w późniejszych, późniejszej fazie gry, ale jak to się mówi, przezorny zawsze ubezpieczony, tak? A właśnie, miałem sobie zobaczyć, co to jest ta szkarłatna parma. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? To nie. Mm, to nie. Nie. Dobrze. O, tarcza jakaś chyba. O, proszę. E, teraz tak. Tutaj. Tak. O, proszę. Mamy tarczę. Bardzo mnie to cieszy. Ja bym sobie spróbował e, ją jakby... I teraz tak, jak się... I tarczą... Aha, czyli tak się trzyma tarczę. O, czyli mamy tarczę. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ ja lubię grać z tarczą. Pamiętam, że w jedynce miałem tarczę Havela, Havla, nie wiem dokładnie jak to się wymawia. Ja mówię Havla. I ona była po prostu nie do, nie do pokonania, <laughs> można powiedzieć, byłem nie do zatrzymania z tą tarczą. Tutaj coś mamy, jakiś domek, wejdziemy sobie tutaj. <gasps> O proszę.
Oh, undead, are we?
Kitku! <gasps> Jaki ładny.
One without much time remaining. Just about ready to fall apart, I'd say. Not exactly the time to be chatting with a cat. <laughs> Well, suit yourself. Oh yes, you may call me Shalquoir. Enchanté. So, what did you... Ooh, you smell...
O! Kup przedmiot. O proszę. <laughs> Tak, tylko Japończyki mogły...
Nothing suited you, I presume? Well, that's dis...
A może jeszcze z nią pogadamy?
Oh. <laughs> No, you do have a rather pleasant type I'm quite fond.
Przymierz... Rozmawiaj.
This place is all... Everything will crumble and waste away so that something new may be born. Isn't it wonderful?
Hmm.
Nothing suited you, I... Well, that's...
Tak, tylko Japończycy mogli wymyślić yy, kota, który będzie sobie siedział przy biurku na krześle i handlował z nami pierścieniami <laughs> i innymi rzeczami. Hmm. Tam, z tego co wiem, jest zamknięte i musimy sobie zdobyć tam, tam jakoś klucz. I tam będzie fajne rzeczy będą.
Uh, oh, well, welcome to my... Oh, sorry, I could really...
Mhm. Co my tu mamy? Srebrna tarcza z orłem. Aha, czyli ty handlujesz zbrojami. Dobra.
Well, I, I, well, I do hope I see you again.
Dobra, dobra, dobra. Czyli on handluje zbrojami. Dobrze. Muszę sobie jeszcze... Oj, chciałem... Muszę sobie zapamiętać, że tym jest tarcza, a tym jest na... Ten przycisk jest na atak. Oczywiście też inaczej niż w części pierwszej. Z tego co pamiętam, my zebraliśmy sobie troszeczkę dusz. Dusza nieznanego żołnierza. Użyj. O, i to jest też, można użyć duszy na przykład w dwóch ilościach, jeżeli mamy taką możliwość, a nie pojedynczo, tak jak w części pierwszej. Yy, tam też duszę użyjemy. Dobrze. I sobie podwyższymy poziom. A, to nie, yy, co ja robię? To nie, nie tutaj. <laughs> Pomyliło mi się. To nie tutaj. Aha, i jeszcze yy, przydałoby się, żebym sobie yy, przypisał yy, estusy. Dokładnie. O, proszę, mam tą jedną butelkę estusa, a zawsze coś, tak?
Bearer of the curse,
Tak, tak, tak. Co, co, co?
seek those whose names are on their souls will, once you have found them, so that hope will not.
Ale... Co jest?
Bearer of the curse, seek soul, seek them, lest this land.
O, dobra. Yy... Tak, my sobie podwyższymy... Co by tu sobie właśnie się zastanawiam. Myślę, że pierwszy punkt sobie władujemy w siłę. W sumie to mamy jeszcze... Mamy jeszcze kilka punktów. Więc można by jeszcze jeden poziom zrobić. Yy... Wigor to jest udźwig, to jest... Władujemy sobie jeden punkt w wigor. Żeby w razie gdybyśmy umarli, to wiadomo, tracimy duszę, a ja nie chcę ryzykować niepotrzebnym marnotrawieniem dusz, chociaż wiem, że w moim wypadku i tak, tak będzie nieuniknione, dlatego postaramy sobie zawsze spożytkować praktycznie wszystkie dusze. No i dobrze, pójdziemy sobie tutaj, ponieważ nie widziałem jak na razie żadnej innej drogi. Co to jest? Przeczytaj wiadomość. Przeton kłamca.
Mimik? Nie, to ktoś ten... Aha, te wiadomości, nie wiem czy wspominałem, ale te wiadomości najprawdopodobniej piszą inni e, gracze. Jest taka specjalny przedmiot, który pozwala na pisanie takiej wiadomości, więc możliwe, że to oni po prostu piszą, ale nie wiem, komuś się chyba nudziło i chciał przestraszyć. O, proszę, tarczą też można bić. Eee, tak, pociągnij. Otworzymy sobie te wrota. Zobaczymy, co za nimi jest. Eee, re, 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 re. O, wieki sobie poczekam, aż te wrota się otworzą. Dobra. No, no, no. O, dobra. Eee... Nie mogę się już doczekać jakichś elementów parkurów. Podejrzewam, że będę przy nich ginął i ginął i ginął. I jeszcze raz ginął. O matko. Słaby punkt, kryjówka. Okej. A tutaj? Wymagane opanowanie, więc rozglądaj się uważnie. Dobra. Otwórz. Kukła człowieka. Okej. Bardzo fajnie. To co za tobą? Kurwa! Ja pierdzielę, jak się przestraszyłem! Ja pierdolę, zawał. Nie! Jezus, już się przestraszyłem, że spadnę. Matko, się tak boję zawsze tych elementów parkouru w tej grze. I tam nie będę szedł, bo się boję po prostu, że się zabiję. Bo tam z tego co widzę, trzeba będzie przeskoczyć, więc na razie tam nie pójdę, bo się po prostu, po prostu najzwyczajniej w świecie się boję. Tak, yy, więc nie pójdę tam na razie. Natomiast pójdę sobie tutaj i zobaczymy, co jest tutaj. No, z tego co widzę, już są jacyś przeciwnicy. Knieja upadłych <clears throat> olbrzymów. Świetnie, doskonale. Yy, słaby punkt. Walka bezpośrednia, przy okazji spróbuj atak z powietrza. O proszę, już do nas leci jakiś pan. No dobra, zaatakuj mnie. O kurczę. Czyli jednak zadaje mi troszeczkę obrażeń, jeżeli tą tarczę mam. Czyli ta tarcza nie jest jakaś mega, mega, mega spoko. Tego trolla na pewno nie chcę atakować. Dobra. O proszę, coś nam z niego wypadło. Nóż do rzucania. Przy tom ognisko. Spróbuj cios w plecy i uważaj na strzelec. Jaki strzelec? O, proszę, ten strzelec. Chyba. Kurczę, ile ich tu jest.
Eee, gdzie jest ten strzelec? Tam jest.
Hello there.
<gasps> Nie, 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 nie! Gdzie, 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 gdzie? Już? Jak mrocznego ducha? Gdzie mrocznego ducha? Kurwa. Przecież ja zginę. Świetnie, no to gra mnie zajebiście powitała na pewno. Czy ja mogę tu wejść? Mogę, tutaj coś jest. Dusza zaginionego nieumarłego. O, ja coś czuję, że chyba bez internetu <laughs> będę w takim razie grał. Jeżeli tu mnie ma tak... O, jest! Czy to jest inny gracz? Kurwa. Chodź tu. Mam cię!
Nice.
Mroczny duch został wypędzony. Tylko teraz mnie zastanawia, czy to był inny gracz, czy to był po prostu kukła człowieka. Dobra, może ja bym sobie użył tego klejnotu życia jednego. W sumie. Ktoś mi tu mówił, że gdzieś tu jest ognisko, tylko gdzie? Ja z tym olbrzymem nie chcę walczyć, to wiem na pewno. Yy, dlatego ja sobie będę go starał za wszelką cenę unikać. O, jest ognisko, rzeczywiście. Spróbuj nęcenie. Yy, rozpal ognisko. Yy, myślę, że sobie odpoczniemy. Dobra. Yy, zamienimy sobie butel- na butelkę Estusa z powrotem. Yy, mobki się, z tego co widzę, porespiły na nowo. Okej, to sobie poćwiczymy walkę na pewno, bo ja też tej walki nie mam w pełni opanowanej. Jeżeli tamtego nie będziemy bić, bo szkoda czasu. Przede wszystkim chcę się zająć chyba w pierwszej kolejności strzelcem.
Yy, przepraszam, że się nie odzywam, ale skupiam się po prostu. Kurwa. Dobra. Nóż bandyty. Yy, buty pustego piechura. Okidoki. Możemy iść dalej. Tu mamy jakąś drabinę. Yy, o kurde. <gasps> Co się stało? Okej, oni atakują potrójnie. To muszę zapamiętać. Dobra. <gasps> Co to jest? Kurwa mać, co się dzieje? Nie wiem, o co chodzi. Z tym złamany prosty miecz. A to może ty, skurwysynu, to rzucasz? Tak, to ty. Klejnot życia. Złamany prosty miecz, dobra. Tam jeszcze coś jest. Nie mam nic, żeby cię zabić. Więc zielony pąk, okej. Jeszcze jeden? Jezus, dużo was tutaj jest. Okej. Okay. Tutaj mamy wyjście do góry z tego co widzę i kolejną drabinę. W sumie to... Dobra, pójdziemy sobie najpierw... Aha, do tego gościa pewnie, do góry będzie wejście. Dobrze, pójdziemy sobie do góry. Kurwo jebana. Jezu, jak ja się boję o tej, tutaj wszystko w tej grze. Yy, I będę musiał sobie wypić Estusa. Dobrze, pijemy sobie Estusa. I biegniemy do góry. Ciekawe, co będzie u góry. To mnie najbardziej zastanawia. Yy, myślę, czy odcinek zrobić troszeczkę dłuższy. Myślę, że to może być nawet...
Bye bye. Parkour, czyli moja ulubiona część. Nie! Kurwa, pomyliłem przyciski. Przepraszam za, za ten krzyk, ale... Nie, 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 nie. Jezus, ile was tutaj jest? Ja pierdzielę. Użyj klejnotu życia. Mówiłem, że kocham parkury? Mówiłem już. Dobra, ciebie mamy z głowy. Mm, dobra, pójdziemy jeszcze raz sobie tam do góry. Boję się, że ta wejście za mgłą to jest wejście do areny z bossem. Ja na bossa jest, jestem kompletnie nieprzygotowany według mnie. Więc na, bardzo się boję tam pójść. No ale cóż. Jezus, ja zapominam cały czas, że skok jest pod F, a nie pod spacją. W Przepraszam, w pierwszej części był pod spacją i dlatego mi się myli. Dobra, już mam przygotowane. No znowu! Powaliło was! Dusza zaginionego nieumarłego. Dobra, przynajmniej tyle. No gdzie on się zrespił? Niby. Tam jest. Ja pierdolę znowu. Ale wam się ludzie... Nie wiem, czy to ludzie, czy nie, ale jeżeli tak, to się nudzi skurwysynom. Gdzie to jest drabina? Tutaj.
It's over, Anakin! I have the high ground! You underestimate my power! Don't try it!
Nie, to raczej nie jest gracz. A jeżeli to jest gracz, to yy, najgłupszy, jakiego <laughs> znam. Chyba. Jeszcze gorszy chyba jest w tą grę niż ja. Dobra, kółko człowieka, dusze, dusze przyszłe, okej. Yy, no dobra. Ryzyk fizyk. Pójdziemy sobie za tą, yy, za tą mgłę. Tylko chwileczkę. Ja sobie tutaj jeszcze tylko ustawię tak. Okej. Możemy iść za mgłę. Dobra, wejdź w mgłę. Yy, nie, jest jednak boss. Co to jest? Ciasne miejsce, okej. Uważaj na wróg. Jest.
Dobra, czyli niektóre ostrzeżenia rzeczywiście się przydają. Kurwa. Okej. Nic tutaj nie ma? Jest! Wiedziałem, że coś tu jest. Drewniane bełty. O, miło. Brakuje nam jeszcze tylko kuszy i będzie komplet. Czemu mi się ten Estus zamienił? To klejnot życia proszę mi tu dać. O! Nie, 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 nie! No i ginę, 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 chyba ginę. Jezus Maria! Szybko, klejnot życia, klejnot życia, szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jest! O, ale to był fart. O, nóż do rzucania, dobra. Klejnot życia, okej, akurat mi się przyda. Git. Jezus, ile tu jest przeciwników? To jest nienormalne. Przecież to jest początek gry. Okej. Tam jest łucznik, trzeba uważać. Tutaj coś jest. Puklerz. Zobaczmy, co to jest. Nie, nie, nie to, nie to, nie to. Wyposażenie to. To nie. Oj, mamy końcówkę. Kurczę, mamy końcówkę miecza. Ajajaj. Nie. Co to jest ten puklerz? Krótki miecz, sztylet. A, to jest to. Czy to jest lepsze? Dobra, na razie zostaniemy przy tym. Miecz nam się psuje. Nie, no co ja robię? Ja pierdzielę. Aj! Zmarnowany klejnot życia kolejny. Yy, spróbuj nęcenie. Spróbuj skok. Lepiej nie. Przed tobą potwór, to znaczy pomniejszy przeciwnik. Urna magii. Nie wiem, co to znaczy. Yy, dobra, w tym momencie skończymy sobie odcinek. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Yy, I widzimy się w kolejnym odcinku. Także bajo, bajo i pa pa.